Witajcie kochani w kolejnym filmiku z serii Wybierz kartę. Dziś przygotowałam film, w którym odpowiem na pytanie, jaki będzie jej, jego kolejny krok w Twoim kierunku. I tak jak widzicie, wylosowałam dla Was wcześniej karty, pogrupowałam je. Pierwsza grupa jest to ametyst, druga kwarc różowy, trzecia turmalin i czwarta tygrysie oko. I Waszym zadaniem, tak jak zawsze, jest wybranie jednej grupy kart. Ja oczywiście dam Wam na to trochę czasu, a korzystając z okazji chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, jeśli chciałabyś, chciałbyś skorzystać z czytania indywidualnego, które odbywa najczęściej się przez telefon, WhatsApp bądź Skype'a, zachęcam do napisania na adres mailowy, który widzicie w dole ekranu. Cennik czytań znajdziecie w komentarzu pod filmem, również na moim Facebooku, na mojej stronce, do których podałam linki w komentarzu, także zaglądajcie tam. No dobrze, kochani, to by było na tyle. Przejdę może do kart. Pierwsza grupa kart, zobaczmy, ametyst. I jaki krok ta osoba zrobi w Twoim kierunku. Teraz tak, bo to w zależności od tego, na jakim etapie jest Twoja znajomość z tą osobą, bo jeżeli jest to osoba nowa poznana, to tutaj ta interpretacja będzie troszeczkę się różniła od interpretacji, gdyby to była osoba na przykład, którą już znacie, albo nawet Twój ex, tak? Także może skupmy się na tym, jeśli jest to nowa osoba, tak? Jeśli jest to nowa osoba, którą poznaliście, to ta osoba będzie, jaki zrobi krok? Stanie przed wyborem. Będzie miała do wyboru sytuację z przeszłości bądź osobę z przeszłości lub Ciebie, tak? I tutaj, co karty pokazują, że podejmie taką decyzję, aby zamknąć przeszłość za sobą, żeby zakończyć pewną relację z przeszłości. To jest rzeczywiście to w kartach pokazane. To jest zamykanie czegoś, co było, definitywne odcinanie się od tego, co było, aby otworzyć się na coś nowego. Czyli w tym wypadku, jeżeli jest to coś nowego, jest tutaj pokazane, że ta osoba pozamyka wszelkie sytuacje związane z przeszłością, z jakimiś związkami, ze związkiem na przykład z przeszłości i zwróci się ku Tobie, tak? Zwróci się ku Tobie i tutaj mi się pokazuje, że będzie <clears throat> starała się, aby z tej relacji coś więcej wyszło, tak? Tak to tutaj jest pokazane. Natomiast jeżeli jest to osoba, myślisz o osobie, która była Twoją byłą partnerką, Twoim byłym partnerem, to tutaj mi się pokazuje, że ta osoba będzie właśnie chciała zamykać tą relację z Tobą i niechęć powrotu, tak? Niechęć powrotu, czyli zamykanie zupełnie przeszłości, odcinanie się od przeszłości, kończenie tego, co było i zwrócenie się ku nowemu, tak? Na przykład. Jeżeli jest to ex, to nie jest osoba, z którą aktualnie jesteś w związku, bo jeżeli to będzie osoba właśnie, z którą jesteś w związku już od jakiegoś czasu, tak? Czy dłuższego czasu, czy od jakiegoś czasu po prostu, to tutaj mi się pokazuje, że ta osoba będzie chciała pozamykać jakieś sytuacje z przeszłości, <clears throat> tak? Nawet jeżeli miałyby to związek na przykład z jakąś no, nieprzyjemną sytuacją z przeszłości na przykład, czy w ogóle jakąkolwiek, czyli będzie chciała pozamykać sytuację z przeszłości, czy nawet jeżeli mieliście jakiś konflikt, czy jakieś nieporozumienie, czy jakaś niesympatyczna sytuacja między Wami, coś, co nie do końca dobrze wpływało na relację, to ta osoba będzie chciała się od tego odciąć. Odciąć się od tego, co niepotrzebne i zwróci się ku Tobie. Czyli w relacjach, gdzie coś się dzieje, podsumowując oczywiście, jeżeli w relacjach, kiedy coś się dzieje między Wami, kiedy coś się rozpoczęło między Wami, to będzie to taki pozytywny tutaj, pozytywna wiadomość dla Was, dlatego że ta osoba będzie się kierowała w Waszym kierunku, tak? Jeżeli ta osoba jest w Twoim życiu aktualnie. Bo jeżeli chodzi o Twojego jakiegoś byłego partnera, partnerkę, to jest tutaj informacja o tym, że ta osoba będzie chciała pozamykać, czyli kolejnym krokiem będzie odcinanie się zupełne. I teraz tak, zobaczmy, co karty radzą. Tutaj wyjmę jedną kartę, zobaczmy, jaka jest rada dla Ciebie w tej kwestii. No właśnie, i zobacz. <clears throat> Tutaj jest taka sytuacja, żeby zburzyć wszystko to, co stare, to, co niestabilne. Czyli to, co nie działa, należy zburzyć, bo coś było po prostu budowane tak jakby na niestabilnym gruncie. I tutaj radą dla Ciebie jest zburz również swój punkt widzenia, czyli obalenie takich starych może przekonań, tak? Spójrz inaczej, spójrz inaczej, spójrz z innej perspektywy. To, jak dotąd patrzyłaś, patrzyłeś na sytuację, nie działa i tutaj jest coś nowego właśnie potrzebne. Inne spojrzenie na tą relację też, tak? Również jeżeli myślałeś o jakimś byłym partnerze, tak? Partnerce, to karty tutaj mówią, rada dla Ciebie, nie trzymaj się kurczowo czegoś, tylko zbórz to, bo to już nie działa. Tutaj nie ma czego żałować i otwórz się na coś nowego, tak? Także tutaj karta bardzo, bardzo na temat, powiedziałabym. I teraz tak, osoby, które wybrały drugą grupę, kwarc różowy, zobaczmy. Jaki będzie kolejny krok tej osoby? Powiem tak, ta osoba tutaj ukazała się jako osoba, która ona bardzo tak powoli, powoli działa. <laughs> Powoli działa, ale bardzo precyzyjnie. O, może tak. Ona najpierw jest to osoba, która myśli, planuje, zastanawia się, daje sobie czas, ale jak już coś zrobi, to zrobi to bardzo dokładnie. Czyli ta osoba widać, że ona rzeczywiście planuje coś, aby zrobić w Waszym kierunku i tutaj mi się pokazują starania. Starania, działanie, takie bardzo... Jest to osoba bardzo taka rzetelna, bym powiedziała, i będzie postępować bardzo w taki sposób uczciwy. O, może w taki sposób, w bardzo uczciwy sposób. Małymi kroczkami, kroczek po kroczku do celu. Ona sobie na chwilę obecną ma w głowie jakiś plan i będzie skutecznie do tego dążyć. I tutaj są bardzo pozytywne działania, powiedziałabym, bo to oczywiście zależy od tego, na jakim etapie jest Wasza znajomość, bo może być tak, że to jest tylko znajomość, albo znacie się z widzenia, tak? I czujecie gdzieś po kościach, że coś się dzieje między Wami.
Albo może to też dotyczyć związku, w którym obecnie jesteś, tak? Także tutaj, jeżeli odpowiadając na to pytanie, to bym powiedziała, ta osoba będzie starała się w jakiś sposób do Ciebie zbliżyć, ale będzie to w takim bardzo powolnym tempie, tak? Jeżeli to jest taka początkowa znajomość. Natomiast jeżeli jesteście w związku, to ta osoba będzie pracować nad związkiem, będzie uczciwa w tym wszystkim, będzie starała się, żeby było dobrze, tak? Także tutaj jest to staranie pokazane w kartach. Bardzo fajne karty. I teraz zobaczmy, jaka jest rada dla Ciebie. Co karty tutaj radzą w związku z tą sytuacją, w związku z tym rozkładem. No właśnie, i teraz tak, co radzą bądź przed czym przestrzegają. I tutaj mi się pokazała taka energia braku. Energia braku. Nie skupiaj uwagi na tym, czego Ci brakuje. Czyli przyjmijmy tak, ta osoba działa bardzo powoli, ale ona działa, ona robi plan w swojej głowie. Może nie widać będzie jeszcze tych rezultatów już zaraz, teraz, to nie skupiaj się na tym, że tego jeszcze nie ma, że tego jeszcze nie widzisz, tak? Ponieważ pamiętaj, tak działa prawo przyciągania, że to, na czym skupiasz uwagę, rośnie. I jeżeli ty będziesz się skupiać na tym, że no nie wiem, dajmy na to, ta osoba ci się podoba i chciałbyś, tak, żeby, no załóżmy, jesteś kobietą, chciałabyś, żeby cię zaprosił, nie wiem, na kawę. A tutaj na razie nic się nie dzieje, masz wrażenie, że nic się nie dzieje, ale w głowie tej osoby dzieje się bardzo dużo, tak? Także skup uwagę na tym, czego pragniesz. Skup uwagę na tym, czego ty chcesz od tej osoby. W sensie, jak chcesz, żeby ta relacja wyglądała i skup się już na ostatecznym rezultacie, że to już się wydarzyło. I wtedy gwarantuję, że to otrzymasz. Jeżeli nawet nie od tej osoby, to pojawi się w Twoim życiu osoba, która Ci to wszystko da, czego Ty pragniesz. Także tutaj nie skupiaj się na energii braku, ponieważ dostaniesz tego więcej, tak? Bo piątka pentagramów jest kartą, no właśnie, takiego ubóstwa, takiego braku. W tym wypadku pytamy tutaj o uczucia, o związki, o relacje. To będzie skupiała się właśnie na tym braku, że brak tego związku, brak jakiejkolwiek relacji, brak tej miłości. Jeżeli, no i właśnie taka informacja dla Ciebie, nie skupiaj na tym uwagi. Skup uwagę na tym, jak chcesz, aby Twoje życie uczuciowe, aby Twoja relacja z tą osobą wyglądała i skup się nad wszystkim tym, co pozytywne. Także to jest druga grupa. Trzecia grupa. Turmalin. Zobaczmy.
Oj, oj, tutaj, kochani, osoby, które wybrały tę grupę, jaki będzie kolejny krok? No tutaj ta osoba zrobi coś, czego Ty się nie spodziewasz, zupełnie. Coś, czego się nie spodziewasz. Dużo seksualnej energii mi się tutaj pokazało, tak? Także no w zależności od tego, w jakiej jesteś relacji z tym człowiekiem, tak? Z tą osobą. Bo jeżeli jest to coś takiego, co dopiero się rozpoczęło, jeżeli jest to znajomość, to jest duża szansa, że to się przerodzi w romans, tak? W jakiś związek i tutaj pokazuje mi się no też zazdrość, tutaj są też takie emocje seksualne, tutaj jest dużo seksualności, dużo takiej trochę zaborczości. Mogłabym też powiedzieć, że w niektórych przypadkach może być taka troszeczkę toksyczność też, tak? Bo to jest duża zaborczość w kartach pokazana. Także to będzie coś, działanie takie, czego Ty się kompletnie nie spodziewasz i to może być nagłe, czyli nagła zmiana frontu. Jak było tak i tak, to będzie zupełnie inaczej. Jeżeli jesteś w związku z tą osobą i wszystko jest dobrze, to tutaj coś takiego się wydarzy, coś się zmieni. Zobaczysz, spojrzysz na tą osobę tak jakby, zobaczysz jej inne oblicze, to troszeczkę może gorsze oblicze, czyli może to być związane ze zazdrością, a może, no, diabeł mówi o czymś, czego jest zawsze za dużo, tak? Czyli to jest też taka nieokiełznana siła, to są jakieś pożądania, tak? To właśnie tutaj taka sytuacja mi się pokazała, czyli coś zrobi takiego, co z jednej strony bardzo Cię zaskoczy, z drugiej strony może w niektórych przypadkach albo przestraszyć, albo zniesmaczyć, tak? Bo tutaj mi się pokazała bardzo silna energia seksualna. Także to w zależności od tego, od Twoich upodobań. Także tutaj zobaczysz tak jakby inne oblicze tej osoby i tutaj rzeczywiście jest pokazane to działanie związane właśnie z takimi emocjami jak zazdrość, zaborczość, no i duża właśnie seksualność. I teraz zobaczmy, co karty radzą. Co karty radzą w tej sytuacji. Znaczy karty mi tutaj pokazały, że co radzą. Karty przede wszystkim dla mnie jest to informacja, że nic Ci się nie stanie, ponieważ masz ochronę, masz po prostu ochronę. Natomiast też karty mówią, żeby Tutaj też jest taka sytuacja, gdzie no właśnie, możesz mieć tendencję skupiania się na tym, co dobre u tej osoby i zupełnie nie zauważać tego drugiego oblicza. Także tutaj karty radzą, aby też no, słuchać tego głosu intuicji tak naprawdę, żeby posłuchać tej swojej intuicji i żeby troszeczkę, bym powiedziała, zdystansować się i spojrzeć tak jak na sytuację, tak jak sprawy rzeczywiście wyglądają. Nie mydl sobie oczu i też, bo tutaj mi się kojarzy, może nie iluzja, ale nie idealizuj, bym powiedziała, nie idealizuj. Jeżeli coś Ci się nie spodoba w zachowaniu tej osoby, to nie idealizuj. Wycofaj się trochę, spójrz na to i oceń tak, jak rzeczywiście sytuacja wygląda. Natomiast karty tutaj mówią, że na pewno nic Ci się nie stanie, także nie ma tutaj żadnego ryzyka, że coś Ci się stanie, jesteś pod ochroną, tak? Taka jest informacja. Przede wszystkim to jest główna informacja, jesteś pod ochroną. I czwarta, ostatnia grupa, tygrysie oko, zobaczmy. Kolejny krok tej osoby, jaki będzie kolejny krok tej osoby w Twoim kierunku. Powiem tak, tutaj ja odnoszę wrażenie i teraz tak, jeżeli jest to osoba, której Ty tak wcale dobrze nie znasz, albo początek znajomości, to tutaj mi się pokazuje, że ta osoba, aby osiągnąć swoje cele, ucieknie się nawet do jakiegoś kłamstwa, do jakiejś manipulacji, tego typu sytuacje w Twoim kierunku. To znaczy tak, nie zrobi, to znaczy tak, może być tak, że tak, jeżeli jest to nowa znajomość, czyli coś, co dopiero się rozpoczęło, to tutaj mi się pokazuje, że ta osoba, aby osiągnąć swoje cele, aby na przykład zrobić na tobie wrażenie, aby zacząć z tobą jakiś romans na przykład, jeżeli to się jeszcze nie rozpoczęło, tylko jesteście na etapie takiej znajomości, chodzenia na kawę i nic więcej, to tutaj ta osoba będzie chciała cię zdobyć, nawet posuwając się do tego, że może w jakiś sposób manipulować sytuacją i w jakiś sposób nie do końca być wobec ciebie osobą szczerą.
Tak? Żeby na przykład zrobić na tobie wrażenie. To nie jest nic takiego, co ci ma zaszkodzić. To nie jest jakieś kłamstwo, żeby ci zaszkodzić, żeby coś na przykład w jakiś sposób, jakąś krzywdę ci zrobić. Nie. To chodzi o to, żeby tobie zaimponować, że ta osoba będzie walczyć o ciebie. Walczyć o ciebie może nie do końca, tak jak tutaj karty pokazują, będzie to robiła uczciwie. Może być tak, że będzie walczyła o ciebie, o twoje względy z kimś innym jeszcze, tak? I będzie posuwać się do no, nie do końca takich... Nie będzie tego robiła w taki sposób uczciwy na przykład, tak? Tu jest ewidentnie pokazane, że ta osoba będzie tak jakby walczyć o twoje względy, zabiegać o twoje względy, tak? Że tutaj mi się pokazują też, że ma jakichś rywali, rywalki, tak? Że będzie się starała w jakiś sposób cię zdobyć. W niektórych przypadkach może być tak, że zdobyć dla swoich jakichś tam celów, tak? Nie do końca może tobie odpowiadających. Ale nie chodzi tutaj o to, żeby zrobić tobie krzywdę. Ta osoba po prostu sobie gdzieś tam wbiła do głowy, że musi cię zdobyć, tak? Jeżeli jest to no chociażby nawet były partner, tak? Czy partnerka, to również tu jest jakaś walka, tu jest jakieś zabieganie o ciebie, albo może jesteś w związku, to może chodzić o to, że ta osoba będzie chciała ci ten związek popsuć, tak? Będzie chciała ci ten związek popsuć i cię zdobyć po prostu, tak? Także tutaj mi się pokazują takie nie do końca czyste zagrania w celu zdobycia twojej osoby. Jeżeli jesteś w związku z tą osobą, to może tutaj chodzić o to, że ta osoba będzie chciała postawić na swoim, czyli jej zamiary, jej krok kolejny będzie taki, że nie do końca te zamiary tutaj są uczciwe, że będzie walczyć o swoje, będzie walczyć o to, aby no, było po jej myśli, tak? I teraz rada kart, zobaczmy, jaka jest tutaj rada kart. Zobaczmy. O, widzicie? Jakie te karty mądre. Słuchajcie, tutaj mi się pokazała karta diabła. Diabeł potrafi być taki przenikliwy, potrafi być taki, czyli ty masz się wykazać większym sprytem niż ta osoba. No ma to sens, prawda? Czyli tutaj mi się pokazuje ta przebiegłość tej osoby rzeczywiście, a ty jako w tej energii diabła masz stanąć, czyli masz stanąć w swojej obronie, czyli masz być jeszcze bardziej osobą taką sprytną i bardziej przebiegłą. No ja wiem, że to są cechy, które nam się niekoniecznie dobrze kojarzą, natomiast jeżeli ta osoba będzie w taki sposób postępowała, to Ty masz po prostu stanąć tak jakby w swojej obronie. Bo diabeł jest to taka moc, no, ogromna, taka przeogarniająca. Także tutaj, no i to też jest ogromna inteligencja. Także tutaj skorzystaj z tej energii, takiej przebiegłości, którą gdzieś tam w sobie masz i nie daj się zmanipulować. I tutaj rzeczywiście karty pokazują, że masz tą moc w sobie taką, tej przebiegłości też, że nie pozwól się zmanipulować. Tak? Nie chodzi o to, że ta osoba jest zła, że w ogóle masz ją skreślić ze swojego życia. Nie, po prostu nie daj się zmanipulować. Tak? I obserwuj, obserwuj i bądź bardziej sprytna, bardziej sprytny niż ta osoba. No kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to łapki w górę. Zachęcam do subskrypcji. Piszcie do mnie. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.